Hejka widzowie, z tej strony Bartix i jesteśmy z Zuzią, ale Zuzia jest w tym domu. Widzicie ją? Tam jest. No więc dzisiaj będzie fajny dzień. No i w ogóle, więc zapraszam do oglądania. Dzyn, dzyn. Dzyn, dzyn.
Ale mi się śpi dobrze. Czekaj, ktoś puka.
Halo.
Idę zobaczyć, kto to.
Proszę otworzyć, bo wyważę drzwi.
O, cześć!
Siema. Siema.
Czemu ty dzwonisz?
Nie wiem, bo nie odbierałaś, to szybko poszłam. Nieważne.
No bo spałam i no.
Dobra, to ci dam wszystko. Masz. Kung Fu Panda.
O, Doritoski kupiłeś moje ulubione.
To jeszcze.
O, jabłko, jabłko najlepsze.
To Coca-Colka. Ciastko.
O, dzięki.
No. Ale musimy zrobić film przecież.
Tylko ja nie wiem, czy dzisiaj dam radę, bo mnie strasznie źle się czuję.
Przecież musimy. Ostatni raz. Dawaj.
No może dzisiaj, no dobrze, ale to później, bo muszę się najpierw szykować i chwilę odpocząć.
Okej, to ja, to ja sam zrobię.
To pa. Dziękuję mi ten, i może jutro ci oddam.
No, to ja idę. Dobra. Idziemy.
Halo, jest tam ktoś? Kurde, w tak w domu nie ma. No to co? To nie wiem. A ma otwarte drzwi. O, cześć! Czemu nic nie gadasz?
Siema, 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 siema. Nie, nic. Chodź. Chodź, reagujemy na komentarze widzów.
Na komentarze.
Komentarze. No chodź tu.
Poczekaj, bo... Czekaj, zaraz przyjdę.
No. Dobra.
No. O, jesteś, dobra. Siema.
No siema.
Siema, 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 siema. No to dawaj reagujemy.
Siema.
Dobra. Reagujemy. Na komentarze widzów, więc.
Ej, Bartek, zatrzymaj na chwilę, ja też zatrzymam.
Ale, no dobra, czekajcie chwilę.
Halo? Jest tu ktoś?
Co chcesz? Co chcesz?
Co robisz?
No już skończyłem ogólnie komentować.
A ja cię widziałam tam przez okno moje. Patrzyłam, co robisz.
Aha. Stalkerujesz mnie. Jeszcze do tego mi brakowało. Nie mogę. Otóż się stalkerowania, please. Zostaw mnie.
To co robimy?
Dobra. <laughs> No więc ja już w sumie, Zuzia, jak chyba kończę ten odcinek, więc pa!